Cześć, witajcie! Dzisiaj pojedziemy nad Mierzeję Wiślaną. Zapraszam do oglądania.
Mierzeja Wiślana to piaszczysty wał, który rozciąga się od Gdańska do zamku Lochstedt, który umiejscowiony jest w Federacji Rosyjskiej. Mierzeja Wiślana oddziela Zalew Wiślany i Żuławy od otwartych wód zatoki, czyli jest to ogromna stara wydma. Do najbardziej oddalonej miejscowości od Tczewa, a znajdującej się już na granicy z Rosją, jedzie się samochodem około 1,5 godziny. Mierzeja ma 96 km długości i około 2 km szerokości. Ta długa wydma została zbudowana przez morze w wyniku działania fal morskich. Najwyższy punkt wydmy znajduje się kilka kilometrów od Krynicy Morskiej. Jego wysokość wynosi aż 56 metrów nad poziomem morza. Wszystkie miejscowości leżące po polskiej stronie kiedyś były wioskami rybackimi, a obecnie jest tam dużo miejsc wypoczynkowych. Znajdują się tam takie kurorty jak Piaski, Nowa Karczma, Krynica Morska, Kąty Rybackie, Sztutowo, Stegna, Jantar, Mikoszewo i po lewej stronie ujścia Wisły Wyspa Sobieszewska. Latem jest tam bardzo wielu turystów, ale w grudniu temperatura wody nie zachwyca. Na rok 2022 planowana jest budowa kanału żeglugowego Nowy Świat. Dzięki temu będzie można przepłynąć bez przekraczania granicy, na przykład z Gdańska do Elbląga i Fromborka. W czasie II wojny światowej w miejscowości Sztutowo znajdował się nazistowski obóz koncentracyjny i zagłady. Jest tam teraz muzeum, ale o tym zrobimy kiedyś osobny odcinek. Na Mierzei Wiślanej znajduje się Park Krajobrazowy Mierzeja Wiślana oraz 4 rezerwaty przyrody: Ptasi Raj, Mewia Łacha, Kąty Rybackie i Buki Mierzei Wiślanej.
Subskrybujcie kanał i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów. Cześć!